Hejka wszystkim, witam was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do was przychodzę z całkiem specjalnym filmem, bo jest to wyjazd na targi warszawskie. Yy, jak dobrze wiecie bądź nie, ja mieszkam daleko od Warszawy, całkiem daleko, bo mieszkam w Rzeszowie, w Rzesz, w Rzeszo, w okolicach Rzeszowy, Rzeszo, Rzeszowa, yy, tak naprawdę w Sokołowie, więc do Warszawy mamy kawałek, ale udało mi się tam pojechać i no, będzie to taki specjalny vlog tylko i wyłącznie z targów. Bardzo się cieszę. Są to moje drugie targi. Pierwsze były krakowskie, nie nagrywałam wam ich, a wydaje mi się, że te warto, warto nagrać po prostu. Przyglądnijcie się, jak na razie <laughs> wygląda moja biblioteczka, bo naprawdę y, zmieni się bardzo wiele, ponieważ no, no jednak nie będę się hamowała z zakupami. Y, Ja będę na tych targach w sobotę, od razu wspominam i no wydaje mi się, że to będzie bardzo ważne dla mnie, ponieważ będę miała więcej spotkań autorskich z różnymi osobami, a teraz właśnie już do tego przechodząc, yy, powiem Wam, kogo mam zamiar lub chcę spotkać oraz jakie książki biorę ze sobą. No to może na sam początek książki. Biorę Buntownika, ponieważ yy, chciałabym, żeby Zuza zaksiążkowana mi podpisała i tak będę na spotkaniu z Zuzą, ponieważ zaksiążkownik mam już od niej podpisany i nie potrzebuję od niej drugiego podpisu, dlatego biorę ten yy, Buntownika, ponieważ jak ja, jak i Zuza kochamy tą serię i chciałabym, żeby mi się tak tutaj pięknie podpisała, bo mi strasznie bym była szczęśliwa. Będę miała, znaczy pójdę jeszcze na, idę jeszcze na spotkanie z Martą Benjamin, która napisała Muchomory w cukrze i już pewnie za dwadzieścia cztery godziny będę już miała tą książkę całkowicie w rękach, a mamy godzinę osiemnastą pięćdziesiąt jeden, piątek. Więc tak, e, chcę jeszcze sobie wziąć Heartstoppera, bo może jeśli będzie Madzia Getbooki, to może mi podpisze, nie wnikajcie, nie wnikajmy w to. E, mam wielki zamiar, że mi podpisze, bo jak dobrze każdy wie, e, to jest, są Madzi dumne patrony. Więc tak. Więcej książek e, już nie biorę, tylko tak naprawdę dwie, a jedną kupię już sobie na miejscu. Ale chciałabym Wam jeszcze pokazać pewne dodatki dla niektórych osób, które będę brała, więc już Wam pokazuję. Dobrze, a więc tak na sam początek chciałabym powiedzieć o spotkaniu z Zuzą zaksiążkowaną, ponieważ to jest taki jeden z moich, z moich główniejszych wypadów tam. E, Po pierwsze zrobiłam jej piękną zakładkę i pamiętajcie tą zakładkę, bo może się zakładkę, bo może się zaraz okaże, że ją na filmie gdzieś pokażę. Tak wygląda, oczywiście y, dinozaury, bo to miłość Zuzy. Mamy również dla niej bransoletkę z jej znakiem zodiaku, może tutaj ładnie wyostrzy.
Nie, chyba nie wyostrzy. Czekajcie. O, ładnie wyostrzyło i będę jeszcze dla niej pisała taki specjalny list. Na pewno dostaniecie mnóstwo przebitek z tych targów, więc ja już zaraz <laughs> będę kończyła, bo już ta chwilkę trwa. Mamy jeszcze również no, y, cztery inne bransoletki. Ta jest dla Marty Benjamin y, na muchomory w cukrze. A reszta mamy takie trzy. Może trafi do, do jakiejś osoby, z którą się spotkam, na przykład z Kaliną, którą dobrze możecie już e, kojarzyć, ponieważ wysłała mi piękną paczkę z tuszem. E, mamy tutaj taką, ta, taką. E, mamy taką bransoletkę, taką i taką. Wszystkie robiłam sama. I tak, e, ja już się z wami będę żegnała. Strasznie się jaram. Strasznie się nie mogę doczekać. Jutro mamy być w aucie o szóstej rano, więc na pewno dos- spróbuję wam dać jeszcze jakieś przebitki. I tak, yy, tym pozytywnym akcentem się z wami żegnam na sekundkę. Jestem strasznie dumna z tego vloga, że on powstał i yy, ściskam oczywiście wszystkich, którzy będą na tych targach i będę ściskała jeszcze pod koniec, więc tak, to tyle. Cześć! Outfit of the day. Dzień targów. Nie wnikamy na w pokoju. Tutaj jest bluza jak coś. Tak wygląda, moi państwo. Eee, dobra, nie widać mnie, ale strasznie się cieszę. Wyglądasz ślicznie, Oliwia. Wiesz o tym?
Właśnie spotkałam Polę. Właśnie Pola. Mega się cieszę.
Siostra Perły.
Dobra. Aktualnie to czekamy sobie tutaj wszystkie z, z naszymi książkami.
Których jest masa.
Do Zuzy. Tam będzie Zuza, za niedługo pewnie będzie. I tak, no i czekamy, no nie?
Wychodzimy już. Pokaż, Oliwia, jakie przypinki kupiłaś.
Mam więcej, tylko takie same.
Piękne, piękne. Hejka wszystkim, ja już do was przychodzę z zakończeniem tego vloga. E, tylko zamknę sobie drzwi. Chciałabym na sam początek po prostu wszystkim podziękować i wszystkich uściskać. Osoby, które, które po prostu zrobiły ze mną zdjęcie, z którym ja zrobiłam zdjęcie i no dziękuję naprawdę wszystkim. Zuzie, Mrukbuki, Getbooki, Karateusz, no naprawdę, mieliście całe przebitki, więc wiecie komu podziękować. E, dziękuję również Kalinie, która chodziła ze mną. E, mieliście tam jakieś przebitki. Kalinę możecie bardzo dobrze znać, bo wysłała mi książkę. I pamiętajcie, jeśli wam się nie udało ze mną spotkać, bądź po prostu nie byliście na targach, to nie przejmujcie się, to nie będą pierwsze i ostatnie targi, a już teraz wam mogę powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt pięć procent będę na targach książki w Warszawie, czyli za pięć miesięcy pod koniec października, więc tak, ja tutaj mam ogólnie mega dużo książek, jest ich gdzieś koło siedemnaście, ale potem je sobie na spokojnie przeliczę. Będziecie mieli potem jeszcze book haulu, więc y, u-, Czekajcie na porządny naprawdę book haul. Yy, troszkę się boję za to zabierać, ale, ale równie dobrze będę miała ekscytację, bo wiecie, ja jednak mimo wszystko nie pamiętam w stu procentach tych wszystkich książek, które kupowałam i będę miała, o, ja to faktycznie kupiłam. I będę miała bardzo przyjemne takie, no będę miała taką po prostu rozrywkę. Mam tutaj również dwie torby, ale chciałabym już o nich bardziej wspomnieć na, na, na book haulu. Yy, będziecie mieli również bookshelf tour, tak? Tak, bookshelf tour będziecie mieli również i większość ogólnie informacji będziecie mieli tam, ale naprawdę się bardzo cieszę z tych targów, bawiłam się na nich świetnie, nie spodziewałam się, że spotkam tak wiele popularnych i fajnych osób i, i też przede wszystkim chciałabym tutaj osobno ścisnąć bardzo, bardzo mocno moich rodziców, ponieważ w ogóle to, że chcieli ze mną jechać, że tam nie mówili, że za ile wracamy po prostu, ale cierpliwie byli, patrzyli, chodzili ze mną, jest naprawdę bardzo świetne i naprawdę was ściskam, mamo, tato, jesteście kochani. I, i jeszcze jedna sprawa, yy, bo jedna osóbka do mnie napisała, słuchajcie, jeśli stoi koło mnie moja mama lub tata, to naprawdę nie wstydźcie się, po prostu podchodźcie śmiało, moi rodzice to całkowicie zrozumieją i naprawdę nie ma się czego wstydzić. Tak tylko jeszcze bym chciała tylko wspomnieć na koniec. I co? Yy, dajcie mi koniecznie znać, jeśli ten film nie będzie miał usuniętych komentarzy przez YouTube'a. Dajcie mi oczywiście znać, czy wy byliście na targach, czy może mnie gdzieś tam widzieliście lub y, czy was nie było, lub pochwalcie się w ogóle, jakie, jakie nowe książki kupiliście i co. Ja się będę z, z wami tym pięknym, cudownym, pozytywnym akcentem z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia bądź nocy, trzymajcie się, cześć.